Witajcie, moi drodzy, w drugim odcinku działu rośliny. Dzisiaj zajmiemy się wyjściem roślin na ląd. Dlaczego rośliny wyszły na ląd? Skąd taka radykalna decyzja? Jakie są różnice w warunkach życia na lądzie i w wodzie z punktu widzenia roślin? No i wreszcie, jakie adaptacje umożliwiły roślinom taki sukces w opanowaniu środowiska lądowego? I to będzie niejako wstęp do dalszego omawiania roślin, to znaczy poruszę tutaj kilka tematów, które będziemy potem rozwijać w kolejnych odcinkach. Sponsorem tego odcinka jest kurs Więcej niż Matura, który gwarantuje Wam wynik w top 15% wyników z danego przedmiotu. Oczywiście, jeżeli spełnicie określone warunki. Jakie to są warunki, jak działa ta gwarancja, możecie przeczytać na stronie, którą podlinkuję w opisie pod filmem. A z kodem Ani od Biologii przysługuje Wam 10% rabatu na wszystkie kursy. Wracając do tematu, zadajmy sobie na początek pytanie, po co rośliny w ogóle wyszły na ląd? Czy im było tak źle w tej wodzie? W końcu wiemy, że rośliny potrzebują wody, jak właściwie wszystkie organizmy żywe. No a środowisko wodne ma tę zaletę, że co jak co, ale wody jest w nim pod dostatkiem. Więc dlaczego były tak zdeterminowane, żeby jednak opuścić to środowisko wodne i wyjść na ląd, co wiązało się z pokonaniem wielu trudności natury technicznej, czy może bardziej fizjologicznej? Otóż na lądzie występuje pod dostatkiem coś, co dla roślin jest bardzo kluczowe, a mianowicie nieograniczona dostępność do światła słonecznego. Dawno nie było odniesień do żadnych piosenek w moich filmikach, dlatego dzisiaj polecę Wam ten hit sprzed kilku dekad. No więc właśnie, światło to jest to, o co roślinom chodzi, ponieważ światło, jak wiecie, umożliwia fotosyntezę. Intensywność fotosyntezy zależna jest od natężenia światła. A fotosynteza jest dla roślin tym, czym dla człowieka jest wolność, czyli wartością najwyższą. Więc dostęp do światła był tym, co skusiło rośliny do opuszczenia środowiska wodnego. W poprzednim odcinku, omawiając krasnorosty, pokazywałam Wam ten schemat widma światła w zależności od głębokości wody. Wiecie, że światło dociera tylko do pewnych głębokości, w ograniczonych zakresach i tak dalej. Na lądzie tego problemu nie ma. Teraz, zanim powiemy więcej o adaptacjach do życia na lądzie, to powiedzmy sobie jeszcze, kiedy to właściwie nastąpiło. Otóż, jak szacuje się na podstawie skamieniałości, nastąpiło to około 460-470 milionów lat temu. To jest środek ery paleozoicznej, dokładniej ordowik, czyli drugi okres paleozoiku. I te pierwsze rośliny wyglądały mniej więcej tak, jak tutaj widać. To są tak zwane ryniofity. One nie mają właściwie liści, w ogóle niewiele co mają. I o nich się zwykle wspomina w kontekście tak zwanej teorii telomowej. I tej teorii chyba nie musicie znać pod kątem matury, ale na wszelki wypadek o niej wspomnę, zwłaszcza że to jest w sumie bardzo prosta sprawa. Chodzi o to, że telomy to są te szczytowe części pędów, które tutaj widzicie. I teoria telomowa mówi o tym, w skrócie, że te szczytowe pędy w toku ewolucji się spłaszczały, poszerzały, ulegały różnym przekształceniom i adaptacjom i w ten sposób powstały liście i w ogóle ta cała różnorodność organów, która występuje u dzisiejszych roślin. Do tego się właściwie sprowadza teoria telomowa. Ale wracając do powodów wyjścia na ląd, wyzwań i korzyści z tym związanych. Na lądzie, jak już wiemy, jest fajnie jasno, ale za to istnieje powszechny problem deficytu wody. I to jest coś, co roślinom może mocno doskwierać. Na lądzie, poza tym, że dostępność wody to jest jedna sprawa, ale występuje też stały problem utraty wody poprzez parowanie, zwłaszcza gdy słoneczko mocniej przygrzeje. No i do tego zachodzi jeszcze konieczność pompowania wody z gleby. To nie jest to, co w środowisku wodnym, że woda jest po prostu wszędzie dookoła. Tutaj woda jest zazwyczaj w glebie i trzeba ją pompować w górę, wbrew sile grawitacji, co wymaga, no właśnie, jakich adaptacji? Przede wszystkim wykształcenia tkanek przewodzących. Oczywiście u roślinek takich bardzo malutkich, prymitywnych jak mszaki nie ma jakichś takich super tkanek przewodzących, bo woda nie musi być specjalnie transportowana na duże odległości, ale im większa roślina, tym bardziej już wymaga porządnych tkanek przewodzących i odpowiednich mechanizmów umożliwiających ten transport wody. O tych mechanizmach więcej będzie mowa w dziale fizjologia roślin. No i druga taka adaptacja, bardzo ważna, to jest wytworzenie tkanek okrywających u roślin lądowych. I to, jak te tkanki wyglądają. Otóż na powierzchni liści, pędów, generalnie tych części nadziemnych, występuje tak zwana skórka. Ona nie zawiera chloroplastów. To jest coś, co właściwie bardzo przypomina nabłonek u zwierząt, to znaczy dokładniej u bezkręgowców, bo one mają właśnie taki jednowarstwowy nabłonek. Jest to po prostu warstwa komórek ściśle do siebie przylegających, która chroni rośliny od zewnątrz. I co jest jeszcze bardzo ważne, to na tej skórce występuje warstwa tak zwanej kutikuli. To jest taka substancja składająca się z kutyny i wosków, generalnie z takich związków tłuszczowych o charakterze hydrofobowym. No i ta kutikula, mimo że wygląda niepozornie, u niektórych roślin jest grubsza, u niektórych jest cieńsza, w zależności w jakich warunkach żyją, ale ma ona bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o ochronę przed parowaniem wody. Tak więc skórka wraz z kutikulą jest kolejną ważną adaptacją do życia na lądzie. Ale implikacją tego uszczelnienia rośliny, czyli tych zabezpieczeń przed utratą wody, jest to, że musiały one wykształcić jakiś sposób na wymianę gazową. No bo rośliny muszą chociażby pobierać dwutlenek węgla do procesu fotosyntezy. Niezbędna jest też możliwość odparowywania wody, tak zwany proces transpiracji, który jest jednym z mechanizmów napędzających przepływ wody w roślinie. No i po to właśnie powstały aparaty szparkowe. To są takie struktury, które mogą się nieco różnić budową, ale pod względem funkcjonalnym służą do tego samego, czyli umożliwiają wymianę gazową i transpirację w kontrolowany sposób. To znaczy mogą się otwierać i zamykać w zależności od warunków środowiska, w zależności od tego, na ile roślina jest w danym momencie narażona na utratę wody, na ile powinna tę wodę oszczędzać, a na ile może sobie pozwolić na transpirację i tak dalej, i tak dalej. Aparaty szparkowe mogą się otwierać i zamykać w zależności od tego, czy są napęczniałe wodą, czy nie. Aczkolwiek o tym mechanizmie otwierania i zamykania również będzie mowa w dziale fizjologia roślin, więc tutaj tylko o nich wspominam jako o takiej kolejnej adaptacji do życia na lądzie. No i teraz kolejne wyzwanie związane z życiem na lądzie to jest siła grawitacji w połączeniu z niską gęstością ośrodka. Chodzi po prostu o to, że powietrze ma dużo mniejszą gęstość niż woda, czyli nie podtrzymuje niczego samo w sobie, a z kolei siła grawitacji ściąga wszystko do ziemi, prawda? Żeby utrzymać się w pionie, musimy w to włożyć jakiś wysiłek. Jak jesteśmy bardzo zmęczeni, to najchętniej byśmy się położyli na płasko, zgodnie z siłą grawitacji, bo to nie wymaga wkładania żadnego wysiłku w utrzymanie pionowej postawy. Tak więc jeżeli coś nie ma odpowiedniego wzmocnienia, jakiegoś szkieletu czy innego mechanizmu utrzymującego w pionie, no to na lądzie będzie miało tendencję do rozpłaszczania się na ziemi. A rośliny tego nie chcą. Rośliny chcą możliwie efektywnie eksponować się na światło słoneczne. Więc te czynniki wymusiły wytworzenie u roślin tkanek wzmacniających. Im większa roślina, im wyższa, im bardziej masywna, tym bardziej wymaga takiego wzmocnienia swojej struktury. No i tutaj kolejną ważną substancją, która odegrała rolę w wyjściu na ląd, jest lignina. Lignina to jest tak naprawdę nie tyle pojedynczy związek chemiczny, co raczej taki ogromny polimer organiczny, który wysyca ściany komórkowe roślin i powoduje ich drewnienie. A co za tym idzie usztywnienie struktury rośliny. Więc obecność ligniny jest kolejną adaptacją do życia na lądzie, aczkolwiek tu chodzi raczej właśnie o takie większe rośliny typu drzewa i krzewy. W przypadku mniejszych roślin typu trawy, czy właśnie tulipany, czy coś w tym rodzaju, tak zwane rośliny zielne, to w ich przypadku do utrzymania pionu wystarczy w dużej mierze woda. Czyli jeżeli komórki są odpowiednio napełnione wodą, czyli mają tak zwany turgor, to utrzymują się w pionie na zasadzie takiego jakby szkieletu hydraulicznego. Z kolei jeżeli występuje deficyt wody, to takie rośliny robią się klapnięte, co pewnie mieliście okazję obserwować, jeżeli zapomnieliście podlać swoje roślinki doniczkowe. No i teraz jeszcze jedna sprawa, czyli jak życie na lądzie wpływa na tak ważny aspekt egzystencji, jakim jest rozmnażanie. Otóż u roślin lądowych, znaczy właściwie w ogóle u roślin, występują dwie postacie, jeżeli chodzi o rozmnażanie. Jest to gametofit i sporofit. Gametofit to jest taka postać rośliny w jej cyklu życiowym, która się rozmnaża poprzez wytwarzanie gamet, komórek rozrodczych. A z kolei sporofit to jest taka postać rośliny, która się rozmnaża na drodze wytwarzania zarodników, czyli spor, dlatego sporofit, czyli takich malutkich kuleczek, z których potem wyrastają nowe roślinki. Ale nie mylić zarodników z nasionami. Nasiona powstają w wyniku zapłodnienia, czyli połączenia się komórek rozrodczych wytwarzanych przez gametofit. I te pokolenia sporofitu i gametofitu występują po sobie na zmianę w cyklach życiowych roślin. Okej, ale co to ma wspólnego z adaptacjami do życia na lądzie? Otóż rośliny lądowe wytwarzają zarodniki i wytwarzają ziarna pyłku, które zawierają komórki plemnikowe potrzebne do zapłodnienia i powstania nasion. Na lądzie, jak już wiemy, mamy problem deficytu wody, czyli wysychania, który często jeszcze jest nasilony przez wysokie temperatury, znacznie wyższe niż mamy w większości ekosystemów wodnych. Zarodniki i ziarna pyłku muszą więc być szczególnie zabezpieczone przed kompletną utratą wody. I tu wkracza do akcji substancja zwana sporopoleniną. To jest kolejny wynalazek ewolucyjny roślin lądowych. Ta nazwa sporopolenina jest, szczerze mówiąc, zupełnie pozbawiona polotu, bo pochodzi po prostu od słów spory, czyli zarodniki, i polen, czyli pyłek roślinny. W każdym razie jest to dość tajemnicza substancja, to znaczy jest tak trwała, że bardzo trudno ją rozłożyć i w związku z tym określić dokładnie jej skład chemiczny. W każdym razie to właśnie sporopolenina nadaje ziarnom pyłku i zarodnikom niesamowitą trwałość, odporność na temperaturę, na suszę, grzyby i inne niekorzystne czynniki. Dowodem na trwałość sporopoleniny jest również to, że ziarna pyłku i zarodniki znajduje się nawet w wykopaliskach w prawie niezmienionej postaci. Na podstawie tego, jakie pyłki znajdują się w jakichś tam złożach geologicznych, mikropaleontolodzy są w stanie powiedzieć różne mądre rzeczy na temat pochodzenia tych skał czy czegoś w tym rodzaju. Na tym zdjęciu są właśnie różne ziarna pyłku pochodzące od różnych roślin. No i tak jak widać, ta sporopolenina może być tak ładnie urzeźbiona w jakieś tam fantazyjne, dziwne faktury. Podsumowując, jest to kolejna bardzo ważna substancja, która umożliwiła roślinom opanowanie środowiska lądowego. No i teraz jeszcze jedna rzecz, również w temacie rozmnażania, to jest kwestia lęgni i rodni. Do tej pory nie wspominałam o lęgni, dlatego że one występują u roślin wodnych, a my nie omawialiśmy cykli rozwojowych roślin wodnych, nie mówiliśmy o ich rozmnażaniu, bo to nas na szczęście nie obowiązuje. Ale Ja powiem tutaj tak krótko, w razie gdybyście się z tym zetknęli, że lęgnia to jest taka prosta struktura, często jednokomórkowa, której zadaniem jest wytwarzanie komórek jajowych. Są lęgnie i są plemnie, lęgnie wytwarzają komórki jajowe, plemnie wytwarzają plemniki. I taką lęgnię funkcjonalnie można porównać do jajnika u kobiety czy u samicy jakiegoś zwierzęcia. Podkreślam, że funkcjonalnie, no bo oczywiście jajniki są wielokomórkowymi narządami, a lęgnia jest, tak jak mówiłam, często jednokomórkowa, ale ich zadanie jest podobne. Natomiast u roślin lądowych mamy coś takiego jak rodnia. I rodnia to już jest wielokomórkowy twór, który nie tylko zawiera komórkę jajową, ale tam się również po zapłodnieniu rozwija młodziutki sporofit. I w związku z tym rodnię możemy pod względem funkcjonalnym porównać do brzucha kobiety czy samicy z całą macicą, łożyskiem i ze wszystkim, co umożliwia rozwój zarodkowy. Czyli występowanie tej rodni to też jest cecha roślin lądowych i pewna adaptacja do życia na lądzie, dlatego że taka rodnia chroni sporofit na pierwszym etapie jego rozwoju w tych strasznych warunkach lądowej egzystencji. Ale wrócimy do tego jeszcze przy okazji tematu rozmnażania roślin. No i jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o różnicę między warunkami lądowymi a wodnymi, mianowicie zawartość gazów oddechowych. No i tutaj właściwie nie mam jakoś specjalnie wiele do powiedzenia, to znaczy wiadomo na pewno, że stężenie gazu w wodzie jest znacznie bardziej zmienne niż w powietrzu. W powietrzu mamy około 21% tlenu i 0,04% dwutlenku węgla i to jest właściwie stała wartość. Natomiast w wodzie te stężenia zależą od wielu czynników. Jeżeli na przykład rozkłada się bardzo dużo materii organicznej, jest jakiś zakwit glonów, to mogą się wręcz wytwarzać lokalnie warunki beztlenowe, bo jest bardzo dużo tlenu zużywane na te procesy rozkładu. Rozpuszczalność gazów w wodzie również zależy od temperatury, prawda? Więc w wyższej temperaturze gazy się trudniej rozpuszczają. Pamiętam takie wakacje nad jeziorem dawno temu, gdzie było bardzo ciepło i nastąpiła tak zwana przyducha. Martwe ryby pływały brzuchami do góry po powierzchni jeziora, bo po prostu rozpuszczalność tlenu w wodzie była tak niska, że się podusiły. Z tego co pamiętam, to wasze podręczniki podają, iż w wodzie jest więcej dwutlenku węgla, na lądzie jest mniej, średnio przynajmniej, i stąd rośliny lądowe mają adaptację typu większa powierzchnia asymilacyjna, dużo liści, aparaty szparkowe itd. Zapewne tak jest. Nie mam jakiegoś mocnego zdania w tej kwestii. No i teraz podsumowując, trzy najważniejsze substancje występujące u roślin lądowych, które umożliwiły im tak skuteczne opanowanie środowiska lądowego. Są to lignina, czyli ta substancja, która wysyca ściany komórkowe, powoduje ich drewnienie, wzmacnia roślinę mechanicznie. Kutyna, która wchodzi w skład kutikuli pokrywającej skórkę roślin i chroni bardzo skutecznie przed parowaniem wody i przegrzewaniem. No i wreszcie sporopolenina, która nadaje wyjątkową trwałość ziarnom pyłku i zarodnikom w trudnych i niekorzystnych warunkach lądowych. I teraz wspomnę jeszcze o czymś, co właściwie nie jest do końca na temat, w tym sensie, że to nie jest za bardzo adaptacja do życia na lądzie i właściwie też już o tym wspominaliśmy chyba w dziale komórka, ale pozwolę sobie do tego wrócić, dlatego że w dziale rośliny w podstawie programowej jest taki osobny podpunkt, który brzmi, że musicie umieć przedstawiać znaczenie połączeń międzykomórkowych w tkankach roślinnych. No i być może pamiętacie, że połączenia międzykomórkowe u roślin to są tak zwane plazmodesmy, czyli takie otworki w ścianach komórkowych, które łączą ze sobą cytoplazmy sąsiednich komórek. I to zapewnia po prostu łatwą, wydajną wymianę substancji między komórkami, przepływ wody itd. Skutkiem ubocznym istnienia plazmodesm jest to, i też już chyba o tym wspominałam, że one niestety umożliwiają łatwe rozprzestrzenianie się wirusów roślinnych. Jeżeli taki wirus wniknie do rośliny, to potem już może łatwo przechodzić z komórki do komórki. No, coś za coś, jak zwykle. I to jest chyba tyle, co można powiedzieć w tym temacie połączeń międzykomórkowych u roślin. I jeżeli chodzi o samo wyjście roślin na ląd, to też już na tym zakończymy. Mam nadzieję, że jesteście pełni podziwu dla tych wszystkich pomysłowych wynalazków, które umożliwiły roślinom opanowanie środowiska lądowego. Dziękuję serdecznie patronom mojego kanału. Jeżeli chcecie w jakiś sposób mnie wesprzeć, to linki do zrzutki i do Buy Coffee Tu znajdują się w opisie pod filmem. Możecie również wspierać mnie bezpośrednio przez YouTube'a. Wtedy uzyskujecie wcześniejszy dostęp do nowych odcinków. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.